Hej, pokażę Ci szybką, fajną technikę uwalniania negatywnych emocji czy negatywnych energii. Wykorzystuje ona hooponopono. Tymczasem zaobserwuj po więcej, polub, skomentuj, zapisz. Dzięki. Zamykasz pięść i tutaj trzymasz swój problem, czyli na przykład smutek, czy wkurzenie dzisiejsze, czy może jakiś większy problem, jak jakąś chorobę. I mówisz, co we mnie powoduje, że dzisiaj jestem taka smutna. I wtedy wypuszczasz i mówisz, kocham cię, wybacz mi proszę, przepraszam, dziękuję. I znowu robisz to tyle razy, ile chcesz. Co we mnie powoduje te stany depresyjne. Kocham cię, wybacz mi proszę, przepraszam, dziękuję. Co we mnie powoduje te natrętne myśli. Kocham cię, wybacz mi proszę, przepraszam, dziękuję. Zastosuj tą metodę, spróbuj i skomentuj, jak się czułeś. Ja przynajmniej odczuwam od razu ulgę. Można powtórzyć to kilka razy na dany problem, na przykład 10, albo dopóki nie poczujesz rzeczywiście spokoju. Czasami to pomaga od razu po jeden czy dwa razy powtórzenie. Spróbuj i daj znać, jak Ci się to podoba.